Strzała, tu Olo. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać bardzo ciekawe urządzenia, jakimi są kamery termowizyjne. Niegdyś była to technologia zarezerwowana tylko dla wojska, no i osób z pokaźnym portfelem. Z czasem, gdy termowizory, potocznie zwane termami, stały się coraz popularniejsze, to ich cena też spadła. Chociaż trzeba przyznać, że cały czas nie są to tanie zabawki. I oczywiście ich cena uzależniona jest od parametrów i jakości obrazu. Możemy kupić takie tańsze za dwa tysiące poprzez wyższą półkę, która oferuje znacznie lepsze parametry, aż po te high-endowe konstrukcje, których obraz po prostu zapiera dech w piersiach. Jeśli termowizja to jest coś, co Was interesuje albo może zainteresować, to zapraszam do oglądania. Chodźcie. Tak jak wiele nowych technologii, termowizja została wynaleziona na potrzeby wojska, tak jak wspomniałem wcześniej. Chcąc nie chcąc, od zawsze chyba tak było, że konflikty zbrojne mocno przyspieszały rozwój wszelkiej technologii. Chyba podobnie było też z noktowizją. Jak działa takie ustrojstwo? Kamera termowizyjna rejestruje i tworzy obraz obiektu za pomocą promieniowania podczerwonego emitowanego przez obiekt w procesie zwanym obrazowaniem termicznym. Utworzony obraz przedstawia temperaturę obiektu. Termowizja w przeciwieństwie do noktowizji działa, czyli daje obraz zawsze, niezależnie czy jest to noc czy dzień, to ten wyświetlany obraz zawsze będzie taki sam. A przypomnę, że noktowizory działają na zasadzie wzmocnienia światła, choćby cząstkowego. Jeśli będziemy mieli księżyc czy gwiazdy, wtedy noktowizor będzie działał, po prostu będzie pokazywał jakiś obraz. Natomiast jeśli będzie całkowita ciemność, w noktowizorze też nic nie zobaczymy. Patrząc przez termowizor, widzimy obiekt, który daje ciepło na tle innych, na tle takiego tła, które jest po prostu zimne. Różnica nawet kilku stopni pozwala bardzo ładnie wyrysować dany cel i będzie wyraźny, widoczny na tle całego otoczenia. W termowizorach przeważnie ciepłe obiekty, takie jak ludzie, zwierzęta, dają jasne światło. Natomiast skały, roślinność, jakieś tam pagórki mają ciemne kolory. Natomiast możemy to odwrócić, bo w większości noktowizory posiadają taką funkcję odwrócenia kolorów. I wtedy ciepłe obiekty mają ciemny kolor, natomiast całe tło będzie miało jasny, taki świecący kolor. Jest to po prostu kwestia wyboru funkcji, którą w danym momencie potrzebujemy. Tego typu termowizory stosowane są do rekreacji i oczywiście dla myśliwych. Natomiast technologia termowizyjna szeroko stosowana jest na przykład w energetyce, dla Straży Granicznej, policji, wojska, na przykład GOPR-u, czyli dosyć szeroki wachlarz zastosowań. A teraz opowiem Wam o kilku najważniejszych cechach, żebyście wiedzieli, czym się kierować podczas wyboru takiego urządzenia. Najważniejszym parametrem, który definiuje niejako jakość danego termowizora, jest rozdzielczość sensora.
I jak zapewne możecie się domyślać, im większa ta rozdzielczość, tym termowizor będzie po prostu lepszy, będzie miał lepszy obraz. I ten parametr właściwie jest bardzo dobrze skorelowany z ceną danego termowizora, czyli im większa ta rozdzielczość, tym generalnie termowizor będzie droższy. I kolejny bardzo ważny parametr, który odnosi się do termowizji, to częstotliwość odświeżania. Powinien znajdować się w każdej specyfikacji takiego produktu. Liczba herców odpowiada liczbie obrazów na sekundę. Czyli im większa ta wartość, na przykład pięćdziesiąt herców, tym obraz jest po prostu bardziej płynny. Urządzenia termowizyjne mogą być różnych kształtów. Mamy lornetki termowizyjne, celowniki termowizyjne, nasadki do celowników termowizyjnych lub na przykład tego typu kamery termowizyjne. I dzisiaj zaprezentuję Wam kilka takich kamer z różnych półek cenowych. Pierwsza będzie to model Hikmicro Lynx L C zero sześć. Jest to najtańsza kamera w cenie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Następnie tej samej marki Hikmicro model wyższy Lynx Pro L H piętnaście w cenie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I najdroższa kamera jest od firmy InfiRay. Jest to model Xeye E trzy V dwa w cenie osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No jak widzicie, rozpiętość cenowa jest bardzo duża. I pytanie, które się nasuwa, to czym różnią się te modele, jakimi funkcjami i czy różnice cenowe odzwierciedlają faktyczną jakość obrazu. Zaraz się o tym przekonamy, ale wcześniej zobaczycie, jak wygląda taka kamera termowizyjna. To jest monokular, czyli obserwacja odbywa się za pomocą jednego oka. Od razu widać, że modele Hikmicro są dużo mniejsze i trochę lżejsze od modelu InfiRay, co przekłada się na ich większą poręczność. Nie żeby ten Xeye E trzy był jakiś niewygodny, bo pomimo, że jest większy, to cały czas jest poręczną konstrukcją. Omówmy teraz cechy wspólne wszystkich trzech modeli. Wydawać by się mogło, że takie urządzenia są bardzo skomplikowane, a tutaj nic bardziej mylnego. Wszystkie trzy modele posiadają praktycznie te same funkcje, a ich obsługa jest bajecznie prosta. Zobaczcie, tutaj włączamy i wyłączamy urządzenie. W modelu Hikmicro jest dokładnie to samo. Następnie przycisk, y, z oznaczeniem, y, aparatu. Y, dzięki niemu robimy zdjęcia albo przy dłuższym przytrzymaniu nagrywamy. W tym urządzeniu jest na samym końcu, ale funkcja jest dokładnie taka sama. Następnie mamy przycisk M, który oznacza zmianę funkcji wyświetlania obrazu. W tym modelu jest to taka literka P w tym miejscu. I ostatni, lupka, która powiększa nam obraz kilkukrotnie. Tak samo mamy tutaj w tym InfiRay. Jeśli chodzi o budowę, to z jednej strony mamy muszlę, czyli ten okular, przez który patrzymy, a z drugiej strony obiektyw, właściwie taką soczewkę.
Tak samo jest w tym modelu, z tym, że w InfiRay dodatkowo jeszcze na obiektywie mamy regulację ostrości. Poza tym wszystkie modele natomiast posiadają regulację dioptrii zlokalizowaną właśnie przy okularze. Pod spodem znajduje się gniazdo U S B C do ładowania oczywiście i zgrywania danych. A tutaj mamy gwint pod statyw. Soczewka chroniona jest przez gumowy dekielek, który warto zakładać w momencie, gdy nie prowadzimy obserwacji. I właściwie to już wszystko. Cała konstrukcja. Słuchajcie, danych technicznych, takich bardziej szczegółowych, ile trzyma bateria i tak dalej, jest dużo więcej. Ale odsyłam Was do karty produktu, gdzie znajduje się szczegółowa specyfikacja każdego urządzenia. Teraz pomówmy o tym, co jest najciekawsze, czyli trybach samego urządzenia. Ja je tylko wymienię, a Wy będziecie mogli sobie zobaczyć na ekranie, czym różnią się między sobą. Zarówno model Hikmicro, ten najtańszy, a także trochę droższy Pro i najdroższy InfiRay posiadają te same funkcje, te same funkcje wyświetlania obrazu. Jest to White Hot, czyli ciepłe obiekty wyświetlane są w jasnym kolorze. Black Hot, odwrócenie kolorów, czyli ciepłe obiekty są ciemne, a tło jest jasne. Red Hot, tutaj obraz jest taki sam jak w Black Hot, ale z wyróżnieniem na czerwono najcieplejszych elementów. I ostatni, Fusion. Ten tryb jest najciekawszy, bo najbardziej kolorowy. Mamy tutaj pełną paletę barw, od wysokiej do niskiej temperatury. Obraz jest kolorowy, od białego w przypadku najcieplejszych przedmiotów, przez żółty, czerwony, fioletowy do ciemnych kolorów, które oznaczają zimne obiekty. Natomiast najdroższy model InfiRay ma jeszcze jeden tryb, Hot Target Highlight, czyli tak zwane gorące podświetlanie celu. Zobaczmy w takim razie, jak działają modele na kilku dystansach, dziesięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście metrów, a potem zestawimy wszystkie trzy modele, byście mogli zobaczyć różnicę między nimi. Teraz sprawdźmy, jak to wygląda na poszczególnych dystansach. dziesięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście metrów. dziesięć metrów, pięćdziesiąt metrów, sto metrów, dwieście metrów. Teraz model z wyższej półki tego samego producenta, czyli Lynx Pro L H piętnaście. dziesięć metrów, pięćdziesiąt metrów, sto metrów, dwieście metrów. I został nam jeszcze nasz flagowiec, czyli model InfiRay. Za każdym razem staram się dostosować możliwie najlepiej ostrość dioptrii okularu, a także w tym przypadku ostrość przy soczewce. dziesięć metrów. pięćdziesiąt metrów. sto metrów. dwieście metrów. dziesięć metrów. pięćdziesiąt metrów. sto metrów. dwieście metrów. Wszystkie termowizory posiadają dodatkowo kilka ciekawych funkcji. Na przykład dalmierz laserowy, który pozwala z dużą precyzją określić odległość do celu. Albo coś takiego jak śledzenie najwyższej temperatury, czyli dalmierz namierza sobie punkt, który jest najcieplejszy i go oznacza. Natomiast w menu możemy wyregulować sobie jeszcze kilka innych rzeczy, takich jak jasność, kontrast, także jest się czym bawić. I teraz pytanie zasadnicze. Czy warto kupić sobie taki termowizor, dokładnie kamerę termowizyjną? No, dla jednych będzie to taki gadżet, zabawka, a dla innych bardzo istotna część ekwipunku. Mam na myśli na przykład myśliwych. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek już się kończy. Jeśli temat termowizorów Was ciekawi, to dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tego typu sprzęcie. Jeśli Wam się podoba, to być może jeszcze za jakiś czas coś nakręcimy. Natomiast ja się dzisiaj już żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!